Witam Was na, w nowym odcinku. Ten filmik będzie o całym moim sprzęcie, jaki posiadam. A właściwie to Prima posiada, bo tutaj jest garstka moich rzeczy. A potem wszystko się skupi na siodełku. Pierwszą rzeczą, jaką Wam pokażę, to będzie ogłowie Primy. Jest to ogłowie firmy Baze. Posiada ono specyficzne dość wędzidło, ponieważ jest ono proste. Przekręca się w różne strony. Jest to wędzidło Miller Bites, na którym Prima o wiele lepiej pracuje. A samo ogłowie również polecam. Jest z fajnej skóry. Jest miękka, ma czarne podszycie. Ładny naczółek. Niestety nam się tutaj odrywają diamenciki. Ale dosyć długo już mam te ogłowie. I w dodatku przy Primie się wszystko niszczy. Mam wodze gumowo-parciane. Bardzo je lubię, chociaż czasem jak Prima ma gorszy dzień, to moje ręce są do wyrzucenia. Kolejną rzeczą to będą czapraki. Tutaj akurat są skokowe, ponieważ ujeżdżeniowy mam tylko jeden na razie. Pierwszy czaprak to będzie Bazę. Taki fajny płot, podchłonie tak ok. Ma naszywkę nasze logo i ładnie prezentuje się na koniu. Kolejny czaprak, który jest wystawiony na sprzedaż, więc jakby ktoś chciał, można pisać. Jest on wykonany z dosyć ciekawego materiału. Takie, tak wygląda pod spodem. Fajnie chłonie pot. Został on wykonany na zamówienie od Emilki P N, o ile się nie mylę, na Facebooku. To jest jeden z moich najulubieńszych czapraków ogólnie. Jest on gruby, bardzo fajnie wchłania pot. Jest to no name, który kosztował naprawdę prawie grosze, ale jest nieporównywalny do droższych czapraków w jakości. Chodzi mi tutaj, że jest o wiele lepszy. <laughs> Jest naprawdę super. Pod spodem wygląda tak. Bardzo fajnie chłonie pot. Prałam go już miliony razy, ale nadal jest gruby, mięsisty i nieszmatowaty. Ale jednak troszeczkę w... pod siodłem, gdzie ma ten czaprak największy kontakt z siodłem, się trochę wyblakł, ale naprawdę jest boski.
Kolejną rzeczą są rękawiczki z Yorka. Kupiłam je, takie są do cierania w sumie. Kosztowały dwadzieścia pięć złotych i naprawdę się nawet spisują przy tym, przy moich wodzach i przy tym, jak Prima czasem potrafi pociągnąć. <laughs> Teraz mój kask, czyli najważniejsza rzecz w ubiorze jeźdźca. Jest to kask firmy Cat, model Paso. Jest on naprawdę super. Mam go już naprawdę długo. Został on wyprodukowany w Niemczech. Ma regulację, tak wygląda w środku. Jest już trochę zużyty, no bo wiadomo, takie rzeczy się zużywają i dość często je trzeba wymieniać. I planuję niedługo zakup nowego kasku tej samej firmy prawdopodobnie, bo naprawdę wykonanie, jakie wykonanie ich produktów jest fenomenalne moim zdaniem. Kolejną rzeczą jest podkładka, bardzo kiczowata, z Fairplaya. W poprzednich siodłach ją używałam z takiego powodu, że potrzebowałam, teraz już nie potrzebuję, bo na cieńszych czaprakach po prostu inaczej się układało siodło i była mniejsza amortyzacja. A więc ta podkładka jest ze sztucznego futra, jak zresztą widać. Jest ona w granicach stu złotych, zależy w jakim sklepie. Jest taka sobie. Myślę, że za taką cenę można kupić lepszą podkładkę, która się nie ubija po kilku jazdach. Albo dopłacić więcej i kupić coś o wiele lepszego. Najlepsza rzecz w, w ogóle mojej całej jeździeckiej szafce jest właśnie oto ten róg. Jest najpiękniejszy. Uwielbiam go. On wygląda w ogóle przepięknie. Prima miała go kilka razy na sobie. Myślę, że była w niebo wzięta, posiadając go na swojej głowie. Pewnie czuła się jak jednorożec. Ach, tyle wspomnień jest z nim. Jestem wielką fanką neoprenu i pianek memory, także to jest moja cała kolekcja. Mm, zacznijmy od mojego pierwszego popręgu w życiu. Był ze mną siedem miesięcy i wygląda ki- trochę kiepsko. Znaczy, dałoby się go używać, no ale nie wygląda ciekawie. Trochę zardzewiało mu się i się rozrywa. Jest on z firmy Start. Trzymam go dla sentymentu i w sumie gdyby coś się stało, zawsze jest. Ale kolejną rzeczą jest pas do lonżowania. Bodajże jest firmy York. Jest taki ładny.
Rozmiar chyba full. Full. Jedyne, co jest w nim niefajne, to to, że obraca się na koniu. Jednak wprowadziłam Was w błąd. Jest to pony i jest firmy H K M. Jest ładny, podobają mi się te kolorki. Widać Prima z daleka. Kolejnym rzeczą, którą Wam teraz pokażę, będzie popręg z pianki Memory sto piętnaście. Ma gumę z jednej strony, kółeczko tutaj na środku. Ogólnie trzymam go dlatego, bo y, na razie nie mam oczywiście siodła żadnego skokowego, ale jest on do skokówki lub do wszechstronnego, ponieważ planuję zakup siodła na tereny i może na jakieś niskie skoki. A więc y, teraz mój teraźniejszy popręg, najnowszy. Jest on firmy Horse and Joy. Jest on gruby. Mi się zdaje, że jest grubszy od tego. Może dlatego, że jeszcze nie jest uklepany. Ma on gumę z dwóch stron oraz paski, żeby wsadzić yy, przystuły. Jest naprawdę fajny, lubię go i bardzo go polecam. Kolejną rzeczą yy, jest wytok, którego nie używam aktualnie, ponieważ nie potrzebuję go. Również jest na sprzedaż. Jest on firmy Start. Jest w spoko stanie, naprawdę. Używałam go niedużo razy. Jedyne, co w nim jest, to on ma po prostu dorobione dziurki, ponieważ to jest full, a Prima potrzebowałaby koba. Kolejną rzeczą są wodze, takie zwykłe parciane. Mam je takie zapasowe, które dostałam z ogłowiem. Prima lubi rozrywać wodze, dlatego je trzymam. Kolejną rzeczą są frędzle firmy York, rozmiar full, granatowe. Primę chyba trochę denerwują, ale ani razu ich nie zgubiła na pastwisku. Jedynie kantar zgubiła razem z nimi, no ale ona gubi kantary. Cóż. A więc kolejną rzeczą jest dosyć taka duża rzecz. Jest to derka firmy Harry Horse. Ogólnie derka jest bardzo fajna, ale u Primy się nie sprawdziła. Jest ona przeciwdeszczowa. Nie sprawdził się ten rzep, ponieważ odpinał się i zaczął ją drapać po klatce piersiowej. A więc to ją tutaj uwierało po klatce piersiowej i miała ranę, aż się krew prawie lała. Ale i do tego się to przyczepiało do niej i po niej szurało, a Prima jest bardzo stresującym się koniem. Kolejnymi rzeczami są kantary. A więc to jest kantar firmy Horse and Joy. Jest on z futerka, został zgubiony na pastwisku, dlatego też tak wygląda, niestety.
Kolejnym kantarem jest kantar firmy Fogenza z Decathlonu. Niezniszczalny kantar. To są awaryjne kantary, ogólnie ich nie używam, ponieważ obcierają Primę, bo jest dosyć wrażliwą koninką. Ogólnie je polecam, jeżeli koń się nie obciera, to jest naprawdę git, bo jest tani i niezniszczalny. Kantar, w którym Prima do nas przyjechała, jest on wyprany. Trzymam go na pewno dla sentymentu i może kiedyś źrebak Primy będzie w nim chodzić. To będzie takie cute. Derka treningowa. Jest ona z wycięciem na siodło. Sama razem z moją mamą została uszyta. Użyłam jej kilka razy po treningu. To są takie dosyć naturalsowe rzeczy. Lina, halter, wykonywany na zamówienie. Kolejną rzeczą jest kordeo oraz wodze, które mi się bardzo podobały, podobają, ale nie mam okazji ich niestety użyć. Niedługo będzie trzeba to zrobić. Derka raczej no name, nie wiem, nie znam jej. Kupiliśmy ją tak dla Primy z O L X-a za niedużą cenę. Jest zrobiona z jeansu. Ciekawy materiał. Jest tutaj lonża z firmy York. Każdy powinien być w posiadaniu lonży, moim zdaniem, ponieważ do różnych rzeczy może się przydać, nie tylko do lonżowania konia. Także może być potrzebna do pakowania konia do przyczepy. Kolejną rzeczą jest uwiąz, nie wiem w sumie co to za firma, no ale został przerobiony już chyba tysiąc razy. Sprezentowała mi ten uwiąz moja koleżanka, która kiedyś, z którą kiedyś jeździłam w stajni w Brynicy. Pozdrawiam cię, Lena. Yy, tutaj wędzidło, gdyby Prima była niegrzeczna, jest to wędzidło przelotowe, inaczej zwana cyganka, rozmiar jedenaście i pół. Na tym wędzidle głównie jeżdżę w tereny, a w sumie to zawsze w terenie mam to wędzidło. Nie wyobrażam sobie jechać w teren na tamten, ponieważ Prima jest trochę dzika i nadpobudliwa w terenie. Jest ono na pewno ostrzejsze od tamtego. Ma też inne działanie. Ostatki smaczku z Hovelera, bodajże jabłkowe. Tutaj są dwa Magic Cleany. Praktycznie niczym się nie różnią od prawdziwych Magic Brushów, ponieważ dostałam Magic Brusha i jest identyczny jak to. Jest naprawdę fajny. Są tanie, ale super czyszczą. Są o wiele lepsze od zgrzebła moim zdaniem. To jest bat skokowy.
Ma on kryształki, no ale jak widać, to się troszeczkę się poodczepiały. Nie mam pojęcia, jakiej jest firmy, ale jest taki spoko. Kolejny bat, którego używam też długo i bardzo go sobie chwalę. Jest to bat z żelową rączką. Z inną rączką jeździć nie umiem. Ostrogi posiadam. Jeżeli ma się swojego konia, myślę, że dosyć jednak trzeba je mieć, bo czasem się można, koniom się czasem zapomina działanie na łydki. Używam ich bardzo rzadko. Raz na naprawdę kilka miesięcy. Są one chyba jedne z tych najdelikatniejszych moim zdaniem. Już mają, są krótkie i mają zaokrąglone główki. Jeśli chodzi o gumowe nakładki na ostrogi, to o wiele bardziej polecam z nimi. Bez się gorzej trzymają buta, gorzej przylegają. Tutaj są moje pierwsze ochraniacze firmy Horze. Mimo tego, że mają kryształki, one cały czas są na swoim miejscu, ani jeden nie odpadł. Przeżyły wszystko. Przeżyły błoto, deszcz, długie przepra- przeprawy, wyprawy. Ani razu mi konia nie obtarły, nie odparzyły. Super się trzymają. I są minimalne wady, ale te wady, jak już coś, to są, na przykład tutaj jest to spowodowane kaloszkami, które po prostu obtarły ochraniacz i to tak troszeczkę się rozwala. Tutaj również. Ale są naprawdę super, używałam ich od półtora roku około i w takim, i to prawie codziennie i w takim oto są stanie. A jak się je wyczyści, to wyglądają jak nowe. No oprócz tych malutkich wad. Kolejną rzeczą jest taki oto uwiąz, ze względu na to, że jest on ze zwykłym karabinczykiem, na Prima się nie nadaje, ponieważ Prima się odsadza. Jest on, będzie on przeznaczony na źrebaczka Primy. Kolejną rzeczą są to kaloszki firmy Horze. Są one naprawdę spoko, ale używam ich dość rzadko, ponieważ nie lubię jeździć z kaloszkami. Nie leżą one na nogach Primy za bardzo i się przekręcają i ją to wkurza. Są to owiki firmy York. No nieużywane nigdy. Zmierzam się do używania ich.
Oprócz stajennej apteczki dla koni posiadam także moją małą. Są w niej niezbędne rzeczy. Wapna. Mam dwa opakowania oraz strzykawkę. Podaje się je do ustnie, rozcieńczone z wodą, kiedy koniu na przykład jakieś ugryzienia i bąble po tym wyskoczą, takie uczuleniowe. Jednorazowa dawka to ja podaję dziesięć tabletek i Prima żyje. Kolejną rzeczą to jest taka, taki oto krem. Jest on na rany. Przyspiesza gojenie, regenerację naskórka oraz porost sierści. Pachnie jak sudokrem pomieszany z taką maścią końską dla ludzi. Nie wiem, czy kojarzycie. No ale tak pachnie. Płyn na strzałki, na zgniły, gnijące strzałki wysusza i poprawia jakość tych strzałek. Kolejne to są, że tak powiem, odżywki do grzywy. To jest odżywka z Fouganzy. Jest ona spoko, fajnie rozczesowuje się po niej ogon, rozczesuje, e, nadaje błysk i ogon po tej odżywce jest mega miękki i puszysty. To jest jantar, który kiedyś używałam sama do moich włosów i pomyślałam, że może bym spróbowała na końskim włosiu, ale nie przyniósł żadnych efektów ani w odżywieniu, ani jakości włosa, ani z rozczesywaniem i w sumie to leży tak w mojej szafce sobie. Kolejną rzeczą jest olej do skóry z Fouganzy. Taki po prostu, żeby trochę zmiękczyć oraz nawilżyć skórę, odżywić. Mówię tutaj oczywiście o skórze siodła i o głowie na przykład. Nie mówię tutaj o skórze konia, broń Boże. To są dwie super rzeczy, które u mnie to jest podstawa w apteczce. Posiadają jakiś lek, który gdy popsika się ranę koniu, to następnego dnia już prawie jest zasklepiona. I naprawdę są super, bardzo polecam. A więc teraz przejdźmy sobie do siodła, czyli najważniejszego w sumie w tym odcinku. Trochę Wam opowiem o tym siodle. Powiem też Wam o strzemienach, jakich używam. Pod siodłem jest czaprak Eskadrona ujeżdżeniowy. A więc zacznę tutaj może od strzemion. Są to strzemiona um, Acavallo Opera. Są naprawdę moim zdaniem fenomenalne. O wiele lepiej się w nich czuję niż w Composite.
Jed- jeden z dużych plusów ich. Fajną ich zaletą jest to, że cały czas są tak o ustawione. Także jeżeli na przykład wypadnie noga ze strzemienia, to jest łatwiej złapać strzemię. Oprócz tego mają ząbki, które super trzymają nogę. A teraz przejdźmy do najważniejszego, czyli do siodła. Jest to siodło firmy, firmy Gallop siedemnaście i pół. Jest to naprawdę super siodło. Naprawdę, mimo tego, że w ujeżdżeniówce siedziałam raz, która nie była zbytnio dopasowana do mojego tyłeczka, to w tej czuję się naprawdę niebiańsko. Jest naprawdę super. Siedzisko jest mega miękkie. Fajnie noga się opiera o ten klocek. Klocek, przypominam, musi być dopasowany do nogi jeźdźca, odkryty, ponieważ jeżeli będzie źle ustawiony, to całkowicie zepsuje postawę jeźdźca w siodle. Ma, ma ukryty zamek na strzemiona. Sprzączka od puścisk jest schowana, przez co nie wgniata się w nogę. A zaraz idę po konia i pokażę Wam, jak wygląda to siodło na koniu.
<laughs> Tak na zakończenie odcinka.
Lol.
<laughs> Co ty na to, Primciaczku?